Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Rób to, co kochasz, a poczujesz się wolna, wolny. Kochaj to, co robisz, a poczujesz prawdziwe szczęście. No właśnie, kiedy robimy coś, co kochamy, co sprawia nam przyjemność, to tak jakbyśmy się zapamiętywali w tym zajęciu. Czas przestaje się liczyć, nawet nie widzimy upływających minut, godzin. Zapominamy często o jedzeniu, odpoczynku. I właśnie do tego dążmy. Dlatego, że jeżeli znajdziemy dla siebie takie zajęcie, takie zadanie, taką pracę, w której będziemy czuć właśnie ten flow, ten przepływ, to tak jakbyśmy w ogóle nie pracowali i będziemy naprawdę szczęśliwymi ludźmi. I jeszcze taka jedna rzecz. Zwróćcie uwagę, że kiedy robimy coś tylko dla siebie, to rzadko kiedy jesteśmy w tym flow właśnie, w tym przepływie. Ale jeżeli robimy to coś dla innych, to wtedy właśnie najczęściej udaje nam się wejść do tej krainy szczęścia. Tego z całego serca Wam życzę. Takie życie, takie zajęcie, taka praca, kiedy czujemy się wspaniale w niej, jest naprawdę niezwykłe, ale nie niemożliwe. To jest Message for You. Do zobaczenia już wkrótce.